Proszę wziąć głęboki oddech. Co pan czuje?
Zapach jakiś bardzo ładny, jakiś, jakiś kwiatowy.
No piękny zapach.
Trochę jakby taka jakaś mięta.
Trochę morski, trochę kwiatowy.
Raczej dla kobiet.
Czerwono z niebieskim.
No na pewno błękit.
Taka elegancka perfumeria. Bardzo przyjemny.
No dobrze, to w takim razie proszę teraz o zdjęcie opaski.
A.
Boże, kochany, ja jest.
Łe,
No coś okropnego, no.
nigdy w życiu bym tu nie jadł.
O Jezu, dziękuję.
Proszę bardzo.
Ale mnie pani normalnie teraz zbiła z pantałyku.
I to będzie można kupić.